Przed nami pan Mirosław Poręba, dyrektor techniczno-handlowy Selfy. W nazwie jest jeszcze GE. Co oznacza GE?
Grzejnictwo elektryczne.
Grzejnictwo elektryczne, spółka akcyjna ze Szczecina. Panie Mirosławie, SELFA znana jest od lat 30. wszystkim ludziom, którzy mają cokolwiek do czynienia albo z grzejnictwem w Polsce, albo z Szczecinem, bo jest to jedna z takich marek, która jest bardzo znana i bardzo popularna. O grzałkach to my się nie znamy, jako akumulatorowcy nie mamy o tym bladego pojęcia. O fotowoltaice wiemy już troszkę więcej. Proszę nam powiedzieć, albo widzom naszego kanału, w jaki sposób firma produkująca grzałki stała się producentem paneli fotowoltaicznych.
To stało się w ten sposób, że analizując naszych klientów, klientów produktów takich jak grzałki, oni potrzebowali do wykorzystywania naszych grzałek dużo energii elektrycznej. Każda grzałka jest najbardziej elektrochłonnym elementem w wielu zastosowaniach. Czyli jak robimy grzałkę do piekarnika, to ona jest najbardziej energochłonna. Jeżeli robimy grzałkę do linii technologicznych dla przemysłu, a takich robimy bardzo dużo, tam też na ogół ta grzałka jest bardzo energochłonna. No i stąd powstał pomysł, no trzeba te grzałki czymś zasilać.
Żeby nie płacić za kilowatogodzinę z sieci energetycznej, lepiej mieć panel fotowoltaiczny, który wytworzy nam prąd teoretycznie darmowy.
Trochę tak chcieliśmy klientom dać, no macie tu grzałkę i macie do tego jeszcze zasilanie. Taki był pomysł trochę początkowo w żartach i pomysł to był prezesa naszej firmy i zaczęliśmy w 2007 roku analizować ten rynek, co się dzieje na świecie w branży fotowoltaiki i zaczęliśmy od poznania branży i troszeczkę od handlu. Zaczęliśmy sprzedawać moduły fotowoltaiczne hiszpańskiego producenta, no i w ten sposób poznaliśmy, co dzieje się w tej branży, że to jest przyszłość. Wtedy brakowało producentów, tak?
Ci, co kupują do Was grzałki, kupują również panele fotowoltaiczne, czy to już jest?
To jest zupełnie inny rynek. Zupełnie inny rynek zarówno samych klientów, jak i metod marketingu, metod sprzedaży. Zupełnie to jest osobny segment. Tak jak u nas jest to osobna fabryka, tak, to jest fabryka elementów grzejnych. W Starym Czarnowie fabryka modułów fotowoltaicznych. Na rynku dokładnie to samo, mamy to rozdzielone segmenty. Oczywiście teraz z racji wysokich cen energii i możliwości takich formalnych, również nasi klienci z grzejnictwa pytają o to i a może by na dachu zainstalować, tak żeby obniżyć koszty produkcji, tak jak to my zrobiliśmy. Tak obecnie mamy 100% energii elektrycznej, którą używamy, dokładnie tyle samo energii produkujemy.
Mowa tutaj o zakładzie na Bieszczadzkiej w Szczecinie.
Nie, nie. Mowa o obu zakładach, tak?
Globalnie?
Czyli oba zakłady zużywają energii na utrzymanie ruchu maszyn około 1200 MWh rocznie i nasze instalacje fotowoltaiczne, czyli ta w Starym Czarnowie prawie megawat i tutaj mamy ponad 200 kW na dachu, też produkują 1200 MWh.
Globalnie. Mhm. Jesteście samowystarczalni.
Czyli jesteśmy samowystarczalni. Oczywiście korzystamy tutaj z dystrybutora, bo niestety jak nie ma słońca, my musimy też używać energii, ale bilansujemy na zero, czyli możemy powiedzieć, że nasze grzałki i nasze moduły fotowoltaiczne produkowane są z zielonej energii ze słońca.
Energię ze słońca. Ale jest taki element wspólny, Andrzej, prawda? Pan nam powiedział, co...
Dokładnie, dowiedzieliśmy się w tym momencie właśnie, bo szukaliśmy takiego elementu spójnego, jak przejść tak łagodnie od tych akumulatorów naszych, poprzez te grzałki, do tych paneli. No i tu się okazało przy okazji grzałek, słuchajcie, że te grzałki z Selfy to topią ołów w fabrykach akumulatorów.
Enersys, jenox.
Dokładnie, to marki znane i firmy znane, także...
Słuchajcie, czy jesteśmy cały czas w...
A ja zawsze mówiłem, że akumulatory są wszędzie.
Panie Mirosławie, mamy 2007 rok.
Tak to można powiedzieć.
Zainteresowaliście się wcześniej analizując temat, wchodzicie w niego, jesteście dystrybutorem już paneli fotowoltaicznych innych dostawców. Jak dochodzicie do momentu, w którym w 2012 roku powstaje niesamowicie fantastyczny zakład w Starym Czarnowie?
Poprzez problem z dostaniem, otrzymaniem, zakupem od producentów tych modułów. My chcieliśmy je sprzedawać, dystrybuować również na rynku niemieckim, ale nie mogliśmy kupić ich. Się okazało, że producenci nie bardzo chcą z nami rozmawiać, bo oni mają zamówienia już na 2 lata.
Mhm.
No i stąd, no to w takim razie róbmy sami te moduły. Decyzja, startujemy z projektem postawienia fabryki modułów fotowoltaicznych.
Wspomniał Pan nam wcześniej w rozmowie jeszcze poza kamerą, że wsparliście ten projekt środkami unijnymi i że w sumie nie udało się za pierwszym razem, że jednak warto mozolnie składać, przedkładać, bo u Was to zapracowało za trzecim razem.
Za trzecim razem dopiero udało nam się uzyskać środki unijne, no i to była godzina zero na fundamenty, na start.
Nigdy w życiu nie budowałem fabryki, podejrzewam, że nie będę miał nawet okazji w swoim życiu. To się szuka najpierw działki, czy najpierw wie się, co się chce budować, a potem się tak zastanawia, bo Stare Czarnowo pewnie ze względu na logistykę, na bliskość Szczecina, prawda, żeby pewnie nie dojeżdżać, czy były jakieś inne powody?
Troszeczkę inne były powody. My potrzebowaliśmy jeszcze fabrykę w ogóle elementów grzejnych. Szukaliśmy jakiejś możliwości, alternatywy i my tą ziemię już mieliśmy w Starym Czarnowie.
Mhm.
Bardziej pod kątem grzejnictwa to była ziemia. Ale jak się urodził temat fotowoltaiki, okej, mamy już miejsce. Nie musimy teraz szukać, kupować ziemi, czyli już ziemia była naszym udziałem jeszcze przed projektem. Czyli już był wkład własny.
Czyli już był wkład własny. To pisze się w Google, producent linii technologicznych do produkcji paneli. Jak odbywa się taki proces wyszukania w ogóle takich firm?
To był proces, w którym tu osobiście prezes jeździł po świecie z ekipą dwóch inżynierów od nas wewnątrz, poznając różne linie produkcyjne. Jeździli do Niemiec, do Włoch, do Hiszpanii, w kilku miejscach, żeby poznać technologię producentów, jakich maszyn używają. Trafili też do Japonii i decyzja była analiza, czy linia producentów niemieckich, czy linia producentów włoskich, czy linia tu japońska. W zasadzie inne chyba tu nie wchodzi, a jeszcze amerykańska. Decyzja po analizach takich trochę inżynierskich bardziej już zapadła, że decydujemy się na linię japońską i tak też zrobiliśmy, kupiliśmy linię japońską. Jedynie tester końcowy jest to amerykańskiej firmy, bo on miał pewne zalety.
Ten, który rysuje wykres, prawda, ten mięciowo-mocowy.
Tak. Różnica polegała na tym, że ten japońskiej firmy był taki, że trzeba było ręcznie przestawić, postawić, że tak powiem, ten moduł i część producentów tak ma, że musi ją pionowo postawić, żeby testować, naświetlić.
Naświetlić go, tak?
Natomiast nasz jest bezpośrednio w ciągu technologicznym
Czyli w ciągu te 5 lat udało się zakład zakontraktować linię, przygotować budowę i w 2012 roku ruszacie.
start, tak jest.
Od tego czasu mija 7 lat. Można powiedzieć, że ten zakład pracuje pełną parą, czy tam ma pan jeszcze jakieś możliwości, bo nie wiem, co przesunąć tą linię lekko w lewo, dostawić drugą, czy
Znaczy losy były różne przez te tutaj 7 lat, bo problemy były z ustawą, OZE i stąd ona pracowała raz na jedną zmianę, potem na dwa, potem był taki chwilowy boom, to i trzy zmiany, więc tu było bardzo, bardzo różnie, bo rynek bardzo zależny był od tego, jakie prawodawstwo aktualnie obowiązuje w zakresie odnawialnych źródeł energii. Tu byliśmy trochę uzależnieni. Początek musiał być taki, że tylko eksport, bo w Polsce wtedy jeszcze nie było odpowiednich warunków i eksportowaliśmy trochę do Włoch, trochę do Niemiec. A w tej chwili na tyle są dobre warunki, że pracujemy na maksymalnych możliwościach dwóch zmian, bo problem są z ludźmi, więc te dwie zmiany jadą na maksa, czasami tam rzucamy oczywiście dodatkową sobotę, żeby tutaj to produkować, czyli w tej chwili sprzedajemy 100% produkcji, na magazynach nie ma zapasów i już w ubiegłym roku też praktycznie tak było.
jak rozumiem, generują się raczej kolejki po towar niż...
Raczej tak, że tutaj na bieżąco, jeżeli jest jakiś większy kontrakt, no to już musimy ustalać terminy dostaw, bo musimy o tym wiedzieć, już się nie da tak jak 3 lata temu, gdzie żaden problem, mamy megawat na zapasie. I tak mniej więcej staraliśmy się mieć na magazynie megawat modułów fotowoltaicznych, żeby być przygotowanym. W tej chwili nie ma szans na to.
Jako człowiek, który interesuje się produkcją akumulatorów, rozumie, czym jest tolerancja. Że tam z reguły producent pisze, że nasz akumulator waży plus minus 5%. Osoba, która oprowadzała nas po Państwa zakładzie, powiedziała, że Wy macie tolerancję tylko w plusie. Bardzo mi to zaimponowało i faktycznie tester pokazywał, że nie 270 watów, 274 z przecinkiem, 275 z przecinkiem i tak dalej. To jest standard w branży, że po prostu tutaj panele idą w plusie, jeżeli chodzi o zapas, czy to jest Wasza polityka?
Na początku było to trochę może polityką naszą, natomiast w pewnym momencie się wykreował taki rynek również w Polsce, że wymogi jakieś przetargowe i rynek się przyzwyczaił do tego, że ma być tylko w plusie. I to w takim prawdziwym plusie, czyli nie to, co wynikało z sprawności ogniw, które wchodzą na wejściu linii. Teoretycznie powinno z tego wyjść powiedzmy 275 albo 280 W.
Się okazało, że jednak gdzieś jakieś ogniwo było słabsze i dopiero tester na końcu decyduje, czy to jest rzeczywiście to, co było założone. Jeżeli nie, no niestety będzie to 275 zamiast 280. Zawsze jest to tolerancja ta rzeczywista, nie założona, tylko ta rzeczywista, bo tą historię można sprzed nawet 5 lat sprawdzić u nas. Każdy moduł, jeżeli klient nam poda kod kreskowy, to my podamy mu dokładnie, jaką on wartość miał w momencie zejścia z linii produkcyjnej. Chcąc współpracować jeszcze z innymi producentami, sprawdzaliśmy chyba 12 producentów, no przede wszystkim azjatyckich, żeby wybrać kogoś, kogo możemy zaoferować jako dystrybutor.
Posiłkujecie się jakby też dodatkowo panelami zewnętrznymi, obcymi?
Tak, jeżeli klient tu ewidentnie mówi, że on chce megawat postawić, ale wasze są drogie, ja chcę coś tańszego. My mówimy nie, to jest nasza prawdziwa gwarancja. My wiemy, że będziemy również za 15 lat, za 25 lat, więc będziemy odpowiadać za ten produkt i my nie zrobimy z tańszych materiałów trochę gorszych, bo my ryzykujemy, bo my wiemy, że będziemy musieli jako grzejnictwo, nawet gdyby nie było fotowoltaiki za 15 lat, bo weszły jakieś tam cudowne nowe technologie, to my i tak jako fabryka odpowiemy za jakość tego produktu, więc my nie wyprodukujemy, nie wypuścimy na rynek produktu o troszeczkę słabszej jakości. My nie możemy ryzykować. Natomiast sprzedać możemy produkt innego producenta, którego jego będzie gwarancja i nasz odbiorca wie, że okej, na tą farmę on chce produkty o niższej jakości, ale z gwarancją tamtego producenta, więc sprawdzaliśmy na naszym testerze, który ma klasę czysto laboratoryjną, to nie jest produkcyjna klasa, tylko laboratoryjna, sprawdzaliśmy tych 12. Na 12 producentów tylko 3 miało rzeczywiście w dodatniej tolerancji. Mimo że każdy z nich pisał, że oczywiście jest tylko tolerancja mocy, czyli moduł miał mieć 275 W, miał 267.
Sprawdzaliście na nowych modułach.
Na nowych oczywiście pokupowaliśmy od różnych po jeden lub dwa moduły. No i co się okazało? Nikt z klientów nie jest w stanie tego sprawdzić. To muszą warunki być STC, czyli 1000 W, nasłonecznienie. No nie do sprawdzenia przez przeciętnego klienta czy inwestora. Nie do sprawdzenia, chyba że odda to do laboratorium.
Zwróciłem zresztą uwagę, że tam chyba macie dwa testery na samym końcu, bo najpierw jest taki tester, który tam 3000 V zdaje się obciąża.
A nie, to jest tester i tak, na przebicie.
Przebicie.
To jest
Czyli najpierw jest to, a potem jest ten jakiby pomiar właściwy, jeżeli chodzi o moc.
Więc tu pokazuje to, co pan powiedział o tę dodatnie tolerancję, że mimo, że piszą wszyscy, to no ja pomijam, że niektórzy mieli o 15% niższą moc.
To tak jak w akumulatorach.
Też nie do sprawdzenia.
Nic nowego, nie do sprawdzenia przez zwykłego użytkownika, nie do sprawdzenia.
Tak. A jak my sprawdzamy i publikujemy, to nasze testery są
Wszyscy
Aha.
niewłaściwe.
piszą, że jest więcej, na pewno.
Aha.
Nieliczni rzeczywiście mają rację, a sporo jest takich, których...
Ale Andrzej, ale tutaj warto zauważyć to, co ty powiedziałeś na wstępie, że jeżeli firma ma 87-letnią tradycję, to jeżeli ktoś taki mówi ci, że daje 25 lat gwarancji, to jest szansa.
Ale słuchaj, ja tutaj, wiesz co, wyłapałem takie dwa słowa, że No, pan wie, bo pan z tego żyje, tak? Coś tam za te 20 lat coś by się miało zmienić w dziedzinie energii, to może pan nam tutaj podpowie co. Bo tak, pewne jest to, że słońce słabiej świecić nie przestanie, więc
No, biorąc pod uwagę, że ono już przeszło ten etap wzrostu, będzie coraz mocniej wręcz świecić.
I to jest fundament naszych
Tak.
Tak.
decyzji, tak, na pewno.
Zakusy do zaprzęgnięcia go do coraz cięższej pracy, jakby efektywniejszej na pewno będą, bo wielkiego wyboru zresztą nie mamy, bo zasoby ziemskie się pomału wyczerpują, zużywają, tak?
Wzrasta ilość konsumentów bardziej może w ten sposób, prawda? Bo ilość ludzi przybywa, nie?
Słońce się chyba, relatywnie słońce do proporcji jakiejś tam zużycia tych ziemskich zasobów, ono się chyba nie zużyło w ogóle nawet, więc ten kierunek wiatr, słońce, jakieś inne tam
8 miliardów. Nie no, pan Mirosław to raczej chyba tak bardziej trywializował sprawę, że gdyby trzeba było jakby zaprzestać, to ma pewność, że grzałki i tak będą przez cały czas.
grzałki.
Tak, chodzi o tą prawdziwą gwarancję, taką realną. Jeden z naszych potencjalnych kontrahentów, mając troszeczkę doświadczenia takie negatywne z wiatraków, jak byliśmy u niego na rozmowach, tam miał w planie trochę farm fotowoltaicznych i my pytamy, no przecież tu pan ma kontakty w tej branży, bo już pan kilka wiatraków postawił. A on mówi, nie, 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 nie. Ja kupię te produkty tylko i wyłącznie od polskiego producenta. Aha, pytamy dlaczego? Ja chcę wiedzieć, jak będzie się coś działo, przyjadę, chcę wiedzieć, gdzie mam rzucić kamienie, w które okno. Mówię, jak ja kupię tam od jakiegoś spoza granicy, nie tak łatwo. Jeszcze mówię, będę musiał się języka obcego uczyć, żeby z nimi dyskutować. A miał złe doświadczenia w wyniku tych kilku wiatraków, co postawił, potem w tych sprawach gwarancyjnych i tak dalej. A inwestor z branży zupełnie innej. I tacy są nasi klienci, czy inwestorzy powiedzmy, już może nie klienci nasi, bo nasi klienci to jest sieć partnerów.
Znaczy ufają bardziej Selfie, czy bardziej Made in Poland?
To znaczy tu mamy dwa elementy. Made in Poland to część, chcą mieć polski produkt i polską gwarancję, żeby w razie czego tu rozmawiać, lub czysto patriotycznie, skoro mam do wyboru, ja chcę polski. To jest ta jedna część, a jest część, że no patrzą, jaka to jest marka, tak? Czy to jest firma typu garaż i nagle, no jest w Polsce, ale no jak on ma wiarygodność, tak? Co będzie za 2 lata, za 3 lata. Więc no wtedy ta SELFA jest tutaj, no bo jesteśmy znani jeszcze z grzejnictwa. I teraz się śmiejemy troszeczkę, przepraszam, że no czy bardziej SELFA jest znana na rynku z grzejnictwa, czy z fotowoltaiki, taka trochę konkurencja, bo sprzedaż nasza już taka jest pół na pół, połowa sprzedaży jest grzejnictwo, połowa fotowoltaika.
Fotowoltaiki. To zdrowy układ w sumie.
Zdrowy, bardzo, bardzo zdrowy w tej chwili układ jest. I troszeczkę zaczynają te dwa tutaj nasze konkurencja, tak, kto tu kogo przeskoczy.
Konkurencja.
Już za półrocze w tej chwili fotowoltaika ma troszeczkę więcej. Marketing fotowoltaiki zainwestowaliśmy więcej, bo musieliśmy w krótszym czasie zdobyć renomę jako producent modułów fotowoltaicznych.
Z grzałkami była ta renoma od lat.
Od lat fundamenty były budowane przez wiele, wiele lat, a tutaj trzeba zrobić to w krótszym czasie.
Panie Mirosławie, pan zajmuje się sprawami technicznymi w firmie i handlowymi.
I handlowymi, także techniczno-handlowymi.
Czemu polikryształy?
Startowaliśmy z polikryształami, w tej chwili przechodzimy na mono. Produkt najbardziej popularny w sensie tak jakby relacja ceny do jakości, czy do wydajności, może w ten sposób, do sprawności. I w zasadzie jak my startowaliśmy, to 95% rynku używało polikryształów, czyli modułów z ogniw polikrystalicznych. I to sukcesywnie zaczynało gdzieś tam się zmieniać. Ogniwa monokrystaliczne są, czy już potem moduły są droższe po prostu. I cenowo tutaj każdy inwestor przeliczał to, ile za VAT zapłaci, no dobra, poli. Natomiast w tej chwili ceny ogniw monokrystalicznych i poli się zrównały w wyniku zmian pewnie technologii produkcji tych rzeczy. Przewaga jest w produktach monokrystalicznych i my też od grudnia zmieniamy, certyfikujemy w tej chwili produkcję. Będzie modernizacja linii w Starym Czarnowie i przechodzimy przede wszystkim na monokrystaliczne. Też będziemy oferować poli, ale jakby przewaga będzie na produkcję.
Czym one się różnią pomiędzy sobą?
No mają lepszą sprawność, czyli jeżeli mamy o danych gabarytach standardowy moduł, tak jak tutaj widzimy, no to tu mamy w tej chwili na poli uzyskujemy w okolicach 280, maksimum 85 przy 60 ogniwach, natomiast na monokrystalicznych to już mamy powiedzmy 300, czy ponad 300 do 320.
Czyli w dużym skrócie, jak będziemy widzieć czarny dach, wiadomo, że to jest monokryształ i wiadomo, że będą mocniejsze.
Nie tylko, przede wszystkim trzeba popatrzeć na kształt ogniw. Tu mamy kwadrat, tak, a w monokrystalicznych ogniwa są, rogi mają ścięte. W wyniku metod produkcyjnych jest to z walca produkowane, tak jakby cięte są, ale jest to w walcu, tak.
Krzem jest w walcu takim i dopiero potem jest cięty na pojedyncze płatki.
Tak, i wtedy jest cięty i wtedy stąd te narożniki są obcięte.
Wodą to chyba zdaje się tną najczęściej, prawda?
No różne są, laserowo też są cięte, także są różne technologie.
Tak? Laserowo. To jest bardzo delikatne. Mieliśmy w rękach i po prostu to delikatna siła i to po prostu kruszeje.
Tak, no to jest ten element tak bardzo trudny przy produkcji, żeby go to trzeba przenosić, trzeba polutować.
Krzem najsłabszy.
Są różne technologie lutowania. My mamy akurat, no, uważam, że jedną z fajniejszych metod, bo jest najpierw podgrzewane, jest to gorącym powietrzem. Przede wszystkim lutowanie jest bezstykowe. Nie ma tam żadnych elementów, które dotykają tego ogniwa. Najpierw jest wstępne podgrzewanie, żeby nie było dla ogniwa szoku termicznego i potem jest właściwe grzanie, ale też tylko powietrzem bezstykowo
Mówimy o tym jednym małym pojedynczym module,
ogniwie.
Module.
nieobrobionym, nieoprawionym. Tu jest dobra okazja, żeby pan może uspokoił wszystkich użytkowników na temat wytrzymałości takiego panelu gotowego już.
No bo coraz więcej tych gradów, takich niepewnych sytuacji, czy SELFA, że tak powiem, Wie, jak się zachowają panele już po tych 7 latach produkcji, bo pewnie nie jedne były jakieś tam gradobicia.
Tak, czy... Są jakieś normy na tą wytrzymałość, czy to każdy sobie dowolnie tam?
Nie, nie, są normy na wytrzymałość mechaniczną metodą, znaczy jakby od kula gradowa to jest test na wielkość kuli gradowej i nasze akurat mają zawyżone te parametry i nie przez nas sprawdzane.
Rozpędzona kula.
Jest to certyfikowane w laboratoriach, gdzie kula gradowa, czyli odpowiednik kuli gradowej uderza w ten moduł testowany. To są jedne próby, jeśli chodzi o kulę gradową i ta wytrzymałość, więc tu naprawdę nie ma ryzyka, a dzieje się tak w Polsce coraz częściej, że gdzieś tam są te burze gradowe. A jeszcze innym chyba ważniejszym elementem jest odporność na zginanie, czyli na wiatr. I jak oglądamy filmy z testów, to czasami dostajemy takie z laboratoriów, no to rzeczywiście ten moduł tak się wygina, czyli on naprawdę potrafi się wygiąć. No oczywiście na czym polega test? Po takich dużych siłach, powiedzmy tu one były testowane na 8000 paskali. Tak się śmiejemy, że w zasadzie maluchem można by na to wjechać. Ma po tych kilku takich przegięciach wszystkie parametry mieć właściwe, czyli parametry elektryczne.
No tak, bo tam jest gęsta sieć tych ścieżek, tego wszystkiego, to sama wytrzymałość szyby to nie wystarczy, bo to przecież...
No szyba, ale tam jest dużo elementów jeszcze, nie?
Ale to jest wszystko, bo decyduje o tym rama, tak?
Sztywność ramy.
Sztywność ramy, czyli nie sam wymiar. Wymiar owszem też jest zależy, natomiast to, co w środku jest, tam te odpowiednie przekroje, tak żeby tą siłę mechaniczną odpowiednio, znaczy wytrzymałość mechaniczną odpowiednio zwiększyć, czyli szyba, kształt ramy i wymiary, tak? No, bo to decyduje, czy to będzie sztywne, czy nie. Sam sposób zalaminowania jest tutaj w zasadzie klucz programu, że to ma wytrzymać mróz, słońce, czyli te temperatury, tu prawie do 100 stopni dochodzi temperatura.
No właśnie, usłyszałem od jednego z naszych widzów, który chwalił się swoją instalacją, że wbrew pozorom najlepsze parametry pracy panela miał w styczniu, kiedy na zewnątrz było zimno i ten panel miał, mówi tak jak mierzył, około 25 stopni, panel pracujący w pełnym jakby słońcu takim zimowym, bo mówi w lecie to bardzo gorąco jest jakby przy panelu i mówi, że te parametry elektryczne były niższe. Faktycznie ta temperatura...
Tak się dzieje, rzeczywiście sprawność modułów fotowoltaicznych spada wraz z temperaturą, czyli najlepiej to jest, no bo no styczeń to jest taki wyjątek, bo to trudno o dobre słońce, ale powiedzmy gdzieś tam marzec, kwiecień, to są często miesiące, czy mogą być dni, gdzie jest najwyższa sprawność, najlepsze uzyski, bo mamy już fajne słońce, a temperatura jeszcze jest chłodna. Czyli najlepiej jak wiatr owiewa, też no nie może być bardzo blisko dachu, bo to też utrudniamy wtedy chłodzenie i pogarszamy warunki. I tu jak już mówimy o zależności temperatury, to tu jest też element, który różni monokrystaliczne od poli, że no mono są bardziej wrażliwe na Zmiany temperatury, to znaczy na sprawność jest mocniej zależna od zmiany temperatury, czyli one więcej tracą, jak jest bardzo gorąco.
W ciągu 25 lat stracimy maksymalnie 20%?
Tak, maksymalnie.
Ja już zdradzę taki drobny sekret. Poza kamerą będę namawiał tutaj pana Mirosława, żeby nam z jego paneli pozwolił u nas zrobić sobie, oczywiście zapłacimy za wszystko, instalację taką fotowoltaiczną naszą. Na początek pewnie zaczniemy coś w okolicach 3 kW. I my będziemy takim dobrym pokazowym miejscem, że zrobimy sobie to i będziemy regularnie informować co, jak, gdzie pracuje, ale to już mówię, będę pana Mirosława męczył poza kamerą, bo jakby ten temat już gdzieś tam przy okazji jakichś filmów zapowiadaliśmy, że sami jakby podejmiemy ten temat, a też płacimy za prąd w zimie.
Słuchajcie,
W zimie płacimy prawie 2,5 tysiąca złotych na 2 miesiące.
może uda nam się wylansować panel szczeciński, tak jak pasztecik szczeciński.
Życzę powodzenia, jestem za, jak najbardziej.
Tak.
Także słuchajcie, obserwujcie tam.
Panie Mirosławie, bardzo dziękujemy, że poświęcił nam Pan czas, że mogliśmy porozmawiać.
Kończymy już? Słuchaj, jeszcze chciałem jedno pytanie zadać.
A no to pytaj, ja jestem jak najbardziej otwarty, tylko wiesz, no tutaj człowiek, jego czas pewnie też jest, że tak powiem, wyceniony, żebyśmy rachunku nie...
Dodam do tych paneli, dodam do tych paneli.
Tak, dobrze.
<laughs> To jest grzałka, która była robiona jakieś 30 lat temu albo 30 parę lat temu do elektrowni atomowych. I to jest...
To mi właśnie, kurczę, uciekło, że miałem się o to zapytać.
Ale to ciekawostka, 30 parę lat temu także te grzałki robione były przez Selfę dla elektrowni atomowych. W tym roku, na początku tego roku, czyli przez wiele lat absolutnie temat zapomniany, zgłasza się do nas firma, która zajmuje się w Czechach obsługą elektrowni atomowych i czy my jesteśmy w stanie im tam, no w pewnym sensie, czy macie, czy możecie wyprodukować.
Czy macie jeszcze te grzałki?
Oczywiście technologia już dawno zaniechana.
A co podgrzewa ta grzałka w elektrowni atomowej?
To jest do systemu chłodzenia.
Bo da się?
Także to jest taka ciekawostka.
Da się.
<laughs> Po 30 latach temat wrócił.
Da się, tak.
Tak.
I pamiętajcie o 25-letniej gwarancji na ogniwa.
Gwarancji.
Widzicie, że kontrahenci wracają po 30 latach i nie zastają tabliczki na płocie albo wygruzowanego placu, jak to się zdarza w wielu zakładach.
Zwracają, tak. I blok tam stoi w tym miejscu, 36 mieszkań jeszcze na płocie, że jeszcze garaż do sprzedania.
Tak. I tak. Miejsce parkingowe w promocji.
Tak, tak. Panie Mirosławie, serdecznie dziękujemy za to, że poświęcił nam Pan czas. Ja jestem przeogromnie wdzięczny jako taki fascynat tych nowoczesnych technologii związanych z, czy to z zasilaniem, czy z prądem ze słońca, za możliwość zwiedzenia fabryki.
Dziękuję bardzo również.
Dziękujemy. Pozostaw swój ślad, klikając w odpowiednią łapkę. Napisz w komentarzu opinię na temat zagadnień poruszonych w tym filmie. Jeśli interesuje Cię tematyka kanału mrAkumulator, zasubskrybuj, jeśli tego jeszcze nie robisz. Dziękuję za uwagę.